Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. Jest to gra a la książka, w której przeciągamy różne rzeczy. Zawsze jakoś mam słabość do takich produkcji, bo uroczo wyglądają. Tadą! Wszystkie kwiatki poleciały. I ostatni. Strasznie, strasznie mi szkoda, że, że nie tworzy się więcej takich produkcji. Wiem, że jakaś gra na PlayStation miała też podobną stylistykę. Okej, to więc gdzie ruszamy? Niestety nie można sprintować, szkoda. Okej, jakieś wilki tutaj są. Ale ładne są. W ogóle ta firma też stworzyła jeszcze jedną grę. Eee, troszeczkę moim zdaniem na większym wypasie. Czy możemy tu coś zrobić? Chyba tak. Pull and drag. Fu, i poszło. Także jak widzicie, są tutaj takie elementy zagadkowe, takie trochę artyzmu, trochę, trochę magii. <laughs> No, to w sumie to było na tyle. Jeżeli Was interes- zainteresowała gra, to możecie się udać na Steama. Trzymajcie się, pa pa!